Kiedy pojawiła się po raz pierwszy, wyglądała jak koncept, który przez pomyłkę wjechał do salonu, a ludzie to pokochali. Dziś wraca, jeszcze bardziej futurystyczna, jeszcze bardziej odważna i jeszcze bardziej hybrydowa. To nowa Toyota C-HR GR Sport. Połączenie stylu, ekologii i emocji, które w teorii nie powinny iść w parze. Ale czy to auto łączy sport, technologię i codzienną wygodę, czy to tylko pokaz mody w świecie SUV-ów? Sprawdzimy to w dzisiejszym teście.
Auto od ręki? Tylko w superauto.pl. Sprawdź nasze najlepsze oferty. Wejdź na superauto.pl i wybierz samochód dla siebie.
Zanim ocenicie, jak jeździ nowa C-HR, sprawdziliśmy, że 87% z Was ogląda nas bez suba. A to trochę jak mówić, że lubisz motoryzację, ale nie masz prawa jazdy. Także klikaj suba raz, dwa. Nowa CHR-ka zadebiutowała w 2023 roku. Już poprzednia generacja była odważna, ale ta wygląda, jakby przyjechała z przyszłości. Serio, to jeden z najbardziej futurystycznych modeli w segmencie. Linia nadwozia przypomina teraz sportowe coupé. Krótki przód, mocno opadający dach, szerokie nadkola i bardzo ostre przetłoczenia. Boczne przetłoczenie, które przechodzi w dwa wyraźne załamania, przypomina bardziej nowoczesną rzeźbę wykutą w metalu niż karoserię samochodu. Tym bardziej, że tylna część karoserii w kontrastowym kolorze tylko podkreśla efekt i sprawia, że auto przyciąga wzrok z daleka. Ten egzemplarz to wersja GR Sport, czyli najbardziej dopieszczona wizualnie odmiana. Mamy tu 20-calowe felgi, czarne błyszczące wykończenia zderzaków i grilla, przyciemniane szyby, a do tego lakier Precious Silver z czarnym dachem Night Sky. Całość robi świetne wrażenie. Przypomina mi trochę Lexusa UX, który konkretnie oderwał się od rzeczywistości. Z przodu agresywnie wąskie światła Matrix LED, które nie tylko świetnie wyglądają, ale też bardzo dobrze oświetlają drogę i potrafią wycinać inne auta z wiązki świateł. Z tyłu jest jeszcze ciekawiej. Światła połączone jedną linią, a w środku podświetlane logo Toyota C-HR. I to wszystko sprawia, że ta CHR-ka po prostu się wyróżnia. To nie jest kolejny SUV, który ginie w tłumie. Zanim przejdziemy do wnętrza, warto wspomnieć jeszcze o automatycznie wysuwanych klamkach. Wyglądają efektownie, ale mają uchwyt od spodu, więc trzeba się chwilę przyzwyczaić, bo nie jest to zbyt intuicyjne. Na pierwszy rzut oka wnętrze CHR-ki nie robi wielkiego wrażenia. Widać, że Toyota chciała wskoczyć poziom wyżej i to się udało, ale dopiero w wersji GR. Siedzisz nisko, trochę jak w hatchbacku, co od razu daje fajne poczucie prowadzenia. Fotele w wersji GR Sport to zdecydowanie najmocniejszy punkt wnętrza tego samochodu. Oferują świetne trzymanie boczne, podgrzewanie, elektryczną regulację, a także pamięć ustawień. Tapicerka to ekologiczny zamsz z czerwonymi przeszyciami i wstawkami w stylu GR. Bardzo przyjemna w dotyku, nie ślizga się, nie nagrzewa i wygląda naprawdę premium. Warto wspomnieć, że udogodnieniami w stylu elektrycznej regulacji fotela może cieszyć się jedynie kierowca. Na uwagę zasługuje również kierownik Świetnie leży w dłoniach, została obszyta skórą i oferuje podgrzewanie, a to zimą robi naprawdę różnicę. Jeżeli chodzi o materiały, to góra deski jest miękka, boczki zostały obszyte alkantarą, ale wszystko poniżej to jedna wielka połać plastiku. Ambientowe oświetlenie LED. Można je personalizować i dopasować do nastroju albo trybu jazdy. Na środku konsoli znajdziemy sporych rozmiarów ekran o przekątnej 12,3 cala Toyota Smart Connect Plus. Ekran sam w sobie działa bardzo płynnie i oferuje świetnej jakości obraz. Oczywiście nie zabrakło tutaj bezprzewodowego Android Auto czy Apple CarPlay, a jeżeli chodzi o dźwięk, to mamy tutaj system JBL z 9 głośnikami. Sam w sobie gra czysto, ale brakuje mu basu. I z pewnością nie jest to najlepszy akcesoryjny system audio dostępny na rynku. Znajdziemy tutaj również zestaw cyfrowych zegarów o takiej samej przekątnej jak główny ekran multimedialny. Ponadto head-up display czy cyfrowe lusterko wsteczne, które naprawdę przydaje się ze względu na słabą widoczność przez tylną szybę. Warto wspomnieć również o dachu panoramicznym z dodatkowego pakietu Skyview. Trzeba jednak wspomnieć, że w kabinie jest naprawdę mało miejsca. Wszystko jest mocno zabudowane, przez co wnętrze sprawia wrażenie przytulnego, choć momentami aż ciasnego. Kiedy chcę usiąść wygodnie we wnętrzu Toyoty C-HR, mój łokieć haczy o fotel pasażera, a w przypadku ustawienia fotela pod siebie, ręka z kolei haczy o drzwi, a drugą stroną o siedzisko. Jest tu naprawdę ciasno. Na konsoli środkowej znajdziemy chociażby przyciski do wyboru trybu jazdy czy zarządzania napędem hybrydowym. Brawa należą się Toyocie za pozostawienie fizycznego panelu klimatyzacji. Dodatkowo znajdziemy tutaj ładowarkę indukcyjną, całkiem sporych rozmiarów schowek w podłokietniku i <clears throat> uchwyty na napoje, żebyśmy mieli gdzie jesienią postawić kubek ulubionej kawusi. A żeby tradycji stało się zadość, to przypominam, że partnerem AutoCentrum jest superauto.pl, gdzie znajdziecie taką Toyotę C-HR w atrakcyjnym finansowaniu. Link znajdziecie w opisie. Podsumowując, we wnętrzu Toyoty C-HR jest bardzo mało miejsca. Jednak tę ciasnotę rekompensuje dobre wyposażenie. Mamy tutaj kamery 360, akcesoryjny system audio, podgrzewaną przednią szybę, podgrzewaną kierownicę i asystenta parkowania, a także dach panoramiczny. Zobaczmy teraz, jak wygląda miejsce z tyłu. Zanim jednak przejdziemy na tylną kanapę, to moją uwagę dodatkowo zwróciła bardzo mała tylna szyba. Zwróćcie uwagę, jak wysoko jest poprowadzona linia drzwi. Z tyłu niestety od razu widać, że Toyota projektowała C-HR z myślą o kierowcy i przednich pasażerach. Miejsca jest tutaj bardzo mało, zarówno na stopy, nogi, jak i nad głową. Przy moim wzroście 1,85 m głowę mam praktycznie w dachu, a kolana wtapiają się w fotel kierowcy. Ponadto kanapa jest osadzona na tyle nisko, że odnosimy wrażenie, jakbyśmy siedzieli na klatce schodowej. A przez opadającą mocno linię dachu i małe okna jest tu po prostu klaustrofobicznie. Dodatkowo przy tej klasie samochodu i za takie pieniądze bardzo razi brak chociażby nawiewu klimatyzacji czy podłokietnika na tylnej kanapie. Mamy tu tylko jedno wejście USB-C, jeden gazetownik. Dobrze, że nie zapomniano o mocowaniach ISOFIX. Ale zanim przejdziemy do bagażnika, to największym rozczarowaniem na tylnej kanapie jest boczek drzwi. Tak naprawdę wszystko jest tutaj plastikowe. Jest to jedna wielka połać, włącznie z podłokietnikiem. No nie. Bagażnik w nowej CHR-ce również nie należy do największych. Mamy tu 296 litrów pojemności. Dla porównania, znacznie mniejszy Volkswagen Polo oferuje większy bagażnik, pomimo tego, że to samochód zupełnie innych gabarytów. Widać, że przestrzeń jest raczej płytka, z wysokim progiem załadunku. Walizki na weekend wejdą, ale większe zakupy czy dziecięcy wózek już z lekkim upychaniem. Dodatkowo znajdziemy gniazdko 230 V, subwoofer JBL i haczyki na zakupy. Ponadto pod podłogą znajdziemy schowek na kable do ładowania. Ogólnie bagażnik CHR-ki jest mały. Dla jednej czy dwóch osób będzie w sam raz, natomiast dla rodziny z dziećmi okaże się zbyt ciasny. To nie jest samochód na rodzinne, wakacyjne wypady, a raczej do krążenia po mieście. Ale zanim przejdziemy do jazdy testowej, zobaczmy, co mamy pod maską. Pod maską tej Toyoty znajdziemy dwulitrowy silnik hybrydowy o mocy 223 koni mechanicznych. Jest to jednostka dobrze znana z Priusa, łączący benzynową jednostkę o mocy 151 koni mechanicznych z silnikiem elektrycznym o mocy 120 kW. Bateria ma pojemność 13,6 kWh, co pozwala realnie na przejechanie do 66 km na samym prądzie. A jak wygląda kwestia ładowania? Ładowanie z wallboxa o mocy 6,6 kW zajmuje około 2,5 godziny. Jeżeli chcemy naładować samochód z domowego gniazdka, musimy liczyć nieco ponad 6 godzin. Wrażenia użytkowania Toyoty C-HR są bardzo pozytywne, zwłaszcza jeśli patrzymy przez pryzmat codziennego użytkowania. Zawieszenie w wersji GR Sport zostało wyraźnie usztywnione. Toyota zastosowała tu amortyzatory z systemem Frequency Selective Damping, które dopasowuje siłę tłumienia do częstotliwości drgań. W praktyce oznacza to, że samochód prowadzi się pewnie i stabilnie, a przy wyższych prędkościach zachowuje dużą precyzję. Na nierównościach czuć lekką sztywność, ale nie jest to nieprzyjemne. Raczej sportowo zwarte niż twarde. Komfort jazdy stoi na wysokim poziomie, a duże 20-calowe felgi nie psują wrażeń tak, jak można by się spodziewać. Zaskakuje niestety poziom wyciszenia. Do prędkości 70 km na godzinę w kabinie jest naprawdę cicho.
Powyżej tej prędkości niestety docierają do wnętrza odgłosy szumu opon czy wiatru opływającego lusterka. W trybie elektrycznym co prawda jest trochę lepiej, ale ogólnie Toyota powinna popracować nad wygłuszeniem swoich samochodów. Napęd pracuje płynnie i przewidywalnie dzięki ponad 220 koniom mechanicznym. Nie mamy tutaj problemu z płynnym wyprzedzaniem, a przy wyższych prędkościach również nie brakuje mu siły. Warto mieć na uwadze, że w tym samochodzie mamy do czynienia ze skrzynią CVT, która słynie z tego, że przy mocniejszym dociśnięciu gazu potrafi mocno zawyć. Spalanie zależy oczywiście od stylu jazdy i poziomu naładowania akumulatora. Na pełnej baterii jesteśmy w stanie jeździć bez zużycia benzyny. Przy spokojnej jeździe z rozładowanymi akumulatorami zużycie oscyluje w okolicy 5 do 6 litrów. Jeżeli chodzi o jazdę autostradową z prędkościami na poziomie 140 km na godzinę, musimy się liczyć ze zużyciem na poziomie 7 litrów. W codziennej jeździe na ogromny plus zasługują również systemy wsparcia kierowcy. Adaptacyjny tempomat działa płynnie i przewidywalnie, nie szarpie przy hamowaniu, a i świetnie radzi sobie w jeździe w korku. Asystent pasa ruchu utrzymuje auto dokładnie po środku, a automatyczny system parkowania potrafi samodzielnie wjechać w naprawdę ciasne miejsca. Do tego system kamer 360 i czujniki parkowania sprawiają, że manewrowanie tym samochodem po mieście jest bajecznie proste. Cena CHR-ki w wersji GR Sport z pakietami Dynamic i Skyview to 228 tysięcy złotych. Z kolei bazowa wersja CHR-ki zaczyna się już od 120 tysięcy. To pokazuje szeroką rozpiętość cenową między topową wersją a podstawową. Podsumowując, nowa Toyota C-HR to samochód dla kogoś, kto lubi styl, nowoczesną technologię i szuka hybrydy, która naprawdę dobrze wygląda. Dla dwóch osób idealne, dla rodziny z dziećmi może okazać się za ciasne ze względu na brak miejsca z tyłu, jak i w bagażniku. Ale jeżeli szukasz samochodu, który jest cichy i stylowy, to nadal jest to jeden z najlepszych wyborów w swoim segmencie. Szczerze mówiąc, nie rozumiem, dlaczego tak wiele osób wybiera Toyotę C-HR. W tej cenie postawiłbym zdecydowanie na pełnoprawnego SUV-a, czyli Toyotę Corollę Cross. Oferuje ona więcej miejsca z tyłu i większy bagażnik, zachowując przy tym zalety marki. W dzisiejszym teście to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, co Wy sądzicie o crossoverze za ponad 220 tysięcy złotych, a jeśli materiał Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał. Do zobaczenia!
Auto od ręki? Tylko w superauto.pl. Sprawdź nasze najlepsze oferty. Wejdź na superauto.pl i wybierz samochód dla siebie.